Na biologii tylko te ameby, pantofelki i dżdżownice. A uczył was ktoś o tyglewie albo zebruli? Bo hybrydy to nie tylko termin z pazów, ale i z biologii. I nie dość, że są ciekawsze, to do tego jeszcze śmieszniejsze. Bo okazuje się, że niektórym chyba się nudziło i postanowili sobie pomieszać zwierzęta, wzięli konia i zmieszali go z zebrą. I powstała zebrula. I zebroń. I nazywają się tak głupio, jak wyglądają. Do czego to się może przydać? Nie wiem, ale brzmi też głupio. No ale przebijam. Tygrysy i lwy w naturze nie mieszkają na jednym osiedlu i raczej się nie miksują. Ale ludzie chcieli sprawdzić. Samiec lwa i samica tygrysa dają legrysa, a odwrotnie wychodzi tyglew. <laughs> Lerysy dziedziczą super skille od obu rodziców i największe koty to właśnie legrysy. Ale mają też minus. Nie mogą mieć potomstwa. Tyglewy mogą, ale tylko samice. No i wtedy z lwem mają tytyglewy. A jest tego więcej. Niedźwiedź polarny i grizzly przez ocieplenie klimatu w końcu się spotkały, no i wiecie, ten tego. I oto urodził się Pizzly. A jest jeszcze Wolpin, Kowca, Pumpart i chyba zrobię cały odcinek. A znajdziecie go na eska daje szkołę Pumbart. Kto to wymyślił w ogóle?